Witam Was. Ostatnio padło jedno takie ciekawe pytanie. Czy znasz, jakim jest pierwszy objaw, że możemy mieć jakieś choroby serca lub może grozić nam nawet i zawał serca? Moi drodzy, jest jeden taki objaw, który sobie za chwileczkę omówimy, ale nim do tego przejdziemy, krótkie ogłoszenie. Jeszcze tylko dzisiaj i jutro macie zniżkę na nasze szkolenia. To jest po 50% zniżki na szkolenia. Wszystkie szczegóły macie w opisie, albo sobie kliknijcie w ten film tutaj, w to i u góry, który tam będzie zalinkowany i znajdziecie tam wszystkie szczegóły, jeżeli chodzi o to, albo po prostu rozwinąć opis. Co do naszej książki, która również jest w formie elektronicznej, czyli to jest link, który dostajecie. Książkę jak wydrukujecie, to powstanie z tego coś takiego, taki gruby plik kartek, można drukować też i w punktach, gdzie dorabiają klucze, byle gdzie. To można zajść na telefonie, na USB, różnie to bywa, bo pytałem, robią takie rzeczy, nawet to zszywają w formę książki, także różne rzeczy są możliwe. To do tego, jeżeli tej książki nie dostaliście, bo czasami podajecie zły e-mail, czy coś tam innego z tym mailem nie współgra, to wtedy piszcie na szaman21wieku@gmail.com. Sprawdzajcie koniecznie skrzynkę spam, bo często ta książka właśnie tam ląduje, czy jakieś szkolenia też tam lądują. To bardzo często <laughs> już bywa. Oczywiście zaznaczcie też, że to nie jest spam, żeby algorytmy wiedziały, że to nie jest spam i wyciągnijcie to z tego spamu. <laughs> Dobra, bo co do książki też macie opisy, w opisie wszystkie info. Książka jest też w formie audiobooka, czyli można sobie posłuchać, długie opowiadanie, także śmiało można skorzystać. Dobra, ale przejdźmy do tego objawu. Jest, moi drodzy, coś takiego. Jeżeli nasz układ krwionośny zaczyna się zapychać różnego rzeczami, które tam nie powinny być, na przykład trójglicerydy, które jak już wiemy z filmu, który Wam o nim robiłem, powstają przed nadmiar węglowodanów, czyli cukrów i po prostu zaczynają się odkładać w różnego rodzaju żyłach i tak dalej, i tak dalej. Czy są jakieś inne problemy? Nasz organizm nie jest głupi. On zaczyna najpierw wyłączać pewne różne inne rzeczy, na przykład te najdalsze, bez których może przeżyć. Czyli tam zaczynają się kurczyć naczynia krwionośne, na przykład rąk, stóp na dole. <laughs> Zaczynają się po prostu kurczyć. Mogą być to efekty takich zimnych stóp. Ale jest jeden bardzo taki główny objaw, który szczególnie bardzo dobrze widoczny jest u mężczyzn. Moi drodzy, impotencja.
Impotencja jest pierwszym takim bardzo ważnym sygnałem, że coś może się dziać z naszym układem krwionośnym nie okej, że coś może dziać się z naszym sercem. U ponad 90% pacjentów, którzy mają ciężkie choroby serca i tak dalej, jest stwierdzona impotencja. Dlatego jeżeli czasem by coś takiego u Was wystąpiło, to powiedziałbym biegiem albo na pewno warto się przejść do kardiologa, żeby po prostu to skonsultować, sprawdzić, czy aby tam na pewno wszystko jest ok. Żeby później się nie okazało, że nagle dostaniemy gdzieś zawału serca, czy dostaniemy jakiegoś udaru i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ najpierw organizm wyłącza te rzeczy, następnie już jest serce później po tym, gdzie pojawi się problem. I tam wtedy, jak już tam wyłączy, dostanie skurcz, to już po prostu jest koniec, jeżeli chodzi o to wszystko. A co, żeby tego zapobiegać? Na pewno zdrowa dieta, bez węglowodanów, czyli dużo zdrowych tłuszczy na przykład, które warto by mieć w diecie, bo jak wiadomo, zdrowe tłuszcze są dobre, a węglowodany niestety jednak robią dużo, dużo zła w naszym organizmie i często nie zdajemy sobie nawet sprawy, ile zła one potrafią zrobić. Kolejną rzeczą to jest omega-3. Te też warto sobie jakoś dostarczać, albo z suplementów, albo jeść rzeczy bogate w omega-3, na przykład ryby lub coś w tym stylu. Co dalej? Witamina D3, bardzo ważna, również potrzebna. Oczywiście z K2, magnezem, magnez też bardzo ważny, reguluje skurcz, rozkurcz i tak dalej, i tak dalej. Wapń, sprawdzić poziom wapnia, na jakiej zasadzie on się trzyma, on też jest odpowiedzialny za ciśnienie krwi i tak dalej, i tak dalej. Q10 to jest takie coś, koenzym Q10, też bardzo ważny. Czasami potrafi nawet postawić serce na nogi. Jeżeli już jest bardzo mały procent, to u wielu osób po zastosowaniu tego w odpowiedniej dawce serce zaczęło troszeczkę podskakiwać do góry na tych procentach, jak gdyby się lekko, nie wiem, naprawiać, jak to nazwać, czy zaczęło po prostu lepiej pracować. O, może tak to nazwijmy. Co dalej? Co jeszcze z tych ciekawych rzeczy? Witamina C oczywiście, też bardzo ważna, odpowiedzialna za szczelność naszych naczyń. Jeżeli naczynia są kruche, ponieważ brakuje witaminy C, ona też uczestniczy w syntezie kolagenu, to wtedy naczynia zaczynają pękać. Jeżeli zaczynają pękać, to przychodzi cholesterol, który je uszczelnia. On jest jak gdyby taką pianką, która zatyka po prostu te krwawienia. Jakby go nie było, to byśmy po prostu się wykrwawili.
Także wtedy też cholesterol się zwiększa. Nie musimy go zjadać, ponieważ sami go produkujemy. Że możemy go wcale nie jeść, on i tak będzie wysoki, ponieważ są takie osoby, które absolutnie <laughs> nic nie jedzą, gdzie by był cholesterol, a mają go naprawdę kosmiczny, ponieważ brakuje im różnych rzeczy, między innymi witaminy C. I jeszcze jedną taką rzeczą przy zawale serca na przykład jest strofantyna, która momentalnie odkwasza serce i po prostu pomaga nam od razu stanąć na nogi. Dlatego oczywiście <laughs> zniknęła z aptek, została wycofana, bo wiadomo, że później po zawałach serca ludzie wychodzili praktycznie bez szwanku z tego i byli po prostu jak gdyby nic im się nie stało. Po chwili już wychodzili ze szpitala, dlatego po prostu ona znikła, ale nadal mamy ją w formie homeopatycznej, Strophanthus D6 na przykład, który można tu i ówdzie znaleźć. On też swoją robotę potrafi zrobić. Warto mieć w domu, w razie czego, gdyby ktoś miał jakiś zawał serca, można sobie tutaj jakoś podratować do przyjazdu karetki i tak dalej. Czyli również pomaga, szczególnie na język, pod język nasypać, odkurcza jak gdyby naczynia krwionośne przy zawale serca. Też warto mieć, czyli cayenne. To jest dobra rzecz, która powinna też być w takiej domowej apteczce sercowca. Ziół serdecznie, nie serdecznik, tylko chciałem powiedzieć głóg, kwiat głodu, kłogu, nie głodu. <laughs> No oczywiście serdecznik też jest takim ziołem nasercowym, który też tutaj również może pomóc. Oczywiście są jeszcze zioła inne, które no niestety są trujące i już praktycznie nie są praktykowane, bo ich dawki były bardzo ciężko wyliczyć, chociaż niektóre preparaty jeszcze na nich bazują. To jest na przykład Digitalis purpurea. Zapomniałem jego nazwy teraz polskiej, jak on się nazywał. Uciekła mi. O, naparstnica. Dobra, już wiem. <laughs> Także to też jest jedno z takich ziół. Czasami oczywiście dobrze zdawkowana nalewka konwalii również może pomóc przy zawale serca. Pamiętajmy, że konwalia też jest bardzo trującą rośliną. Tylko doświadczony zielarz może Wam powiedzieć, jak to zastosować, w jakich ilościach i tak dalej, ponieważ zastosowanie większej ilości niestety skończy się śmiercią. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Także pamiętajcie, jeżeli wystąpi impotencja, to również tyczy się kobiet, taka oziębłość seksualna i tak dalej. Tam oczywiście u kobiet jeszcze jest hormony i tak dalej, które mogą mieć też na to wpływ, ale też wiąże się dużo z ukrwieniem narządów płodowych, rodnych, płciowych, jakby to kto tam wolał nazwać. Jeżeli tam zmniejsza się ukrwienie, krew nie dochodzi, to znaczy, że coś może być nie tak z naszym układem krwionośnym i warto przejść do specjalisty, zrobić badania i to sprawdzić, bo życie mamy tylko jedno.
Tyle na dziś, moi drodzy. Nie zapomnijcie o szkoleniach, które jeszcze macie, żeby później nie było, że powiedzieliście, a za krótko było, ponieważ to już było cały tydzień, w każdym filmie o tym przypominałem. Także możecie skorzystać. Z książki też macie, rozwińcie sobie opis, tam wszystko macie. Przy wzięciu całego pakietu naprawdę robi to dużą różnicę finansową ta zniżka. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.